Witam Państwa serdecznie. Nagramy sobie zielony raport. Akwaria, jak widzicie, po serwisie. Od poprzedniego filmu troszkę się poprawiło dzięki serwisowi. <laughs> Jesień to taki okres i zima to taki okres, gdzie po gorącym lecie <clears throat> akwaria zawsze mi się gdzieś delikatnie psują. Nie są to jakieś takie bardzo istotne zmiany, ale na roślinach, szczególnie łodygowych, to widać. Pojawiło się co nieco glona, który zepsuł mech w prawym akwarium. Takie resztówki zaglonionego mchu tam mam przy liściach, będę za chwilę pokazywać. Liczę na to, że do wiosny mchy się poprawią, glony znikną i akwaria na wiosnę już będą w takiej optymalnej formie, tak jak przez większość ostatnich miesięcy. Zaczniemy może od lewego, albo na początku jak zwykle kilka informacji dotyczących samych akwariów. Są to zestawy Shrimpset Aquaela. Nie wiem, czy w tej formie jeszcze są dostępne na stronach Aquaela, czy gdzieś w sklepach, raczej wątpię. Pewne rzeczy się pozmieniały, szczególnie lampy. Prawdopodobnie filtry zostały takie jak są w tych zestawach, czyli pad mini. Tutaj akurat z wymienioną gąbką na gęstszą. Grzałki z termostatami. W oryginalnym zestawie jest grzałka, która utrzymuje temperaturę 25 stopni. Tutaj w jednym akwarium mam grzałkę, gdzie temperaturę mogłem ustawić na trochę więcej, ze względu na to, że miałem w akwarium bojownika. Aktualnie bojowników w akwarium nie mam, także temperatury ustawione są na 25 stopni i tak sobie to tutaj funkcjonuje. Lewe akwarium postawione na żwirku bazaltowym, prawe akwarium na żwirze rzecznym i odrobina piachu tutaj, jak widzicie, z przodu, taka zrobiona plaża pod kiryski pigmeje, które są w tym akwarium. Jeśli chodzi o <clears throat> stworzonka, no to w lewym akwarium jest rasbora SPI i krewetki i w tej chwili nie ma tam żadnego innego życia oprócz ślimaków jeszcze. W prawym akwarium w tej chwili jest tylko 6 kirysków pigmejów i zostały mi się dwie galaksy rasbora. Galaksy rasbora były z mojego chowu. Sprawdzałem sobie nawet ostatnio po filmach, kiedy to one tam się w moich akwariach pojawiły. No to ten miot Dokładnie 3 lata temu. Jak sprawdzałem, no to Galaksa Rasbora tak od 3 do 5 lat sobie żyje, no także przypuszczam, że taki powód tego, że z 10, bo ich było prawie 10 tych galaksy Rasbora, zostały mi się tylko dwie i nie jestem pewien, czy będę jeszcze tutaj jakieś galaksy Rasbory do tego akwarium dawał. Zastanawiam się, czy po prostu nie zrobić tego akwarium bojownika tylko i wyłącznie, no plus te kiryski pigmeje, które w akwarium są, ale ich obecność jest prawie niezauważalna, bo intensywnie żerują tylko w nocy, co widać po piasku. Tak w ciągu dnia to <clears throat> trudno je zauważyć, chociaż jak w mieszkaniu jest spokój, domownicy się w pobliżu akwariów nie przemieszczają, no to gdzieś tam te kiryski pigmeje w momencie, kiedy wrzucę trochę tubifexa, rurecznika do akwarium, to gdzieś tam się na piasku pojawiają i można je przeliczyć wtedy, że są wszystkie tak jak były tam parę lat temu kupione, tak są do dzisiaj. Zdarzyło mi się, że rozmnożyły się te kiryski pigmeje, ale tego narybku było mało, tam było chyba dwie sztuki na piasku i nie przeżył ten narybek. Nawet nie wiedziałem, czym to można karmić i w jaki sposób. No tam narybek Galaksy Rasbora i to już mam pewne doświadczenie z tymi rybkami, także nie było z tym problemu. Jeśli chodzi o kiryski pigmeje, to nie mam zielonego pojęcia, jak takie młode wychowywać. Jeśli chodzi o Rasbora SPI, to w akwariach są już długo, ale nie rozmnażają się. Do jakiegoś tam takiego mini tarła dochodzi, ale nigdy się nie zdarzyło, żeby się pojawiła ikra. Ja przypuszczam, że tutaj by trzeba było wodę po prostu zmiękczyć. Prawdopodobnie ta ryba woli miększą wodę. No to zaczniemy od brzegu akwarium. Lobelia cardinalis mini. Delikatnie się roślina zepsuła. Zauważyłem, że lobelia tak co kilka lat, czy tam kilkanaście miesięcy marnieje. Gdzieś przy którejś tam przycince już zaczynają się robić liście coraz mniejsze. Także prawdopodobnie, no się teraz już nauczony doświadczeniem, gdzieś sobie tutaj zaraz którąś z tych lepszych, ładniejszych sadzonek przytnę. Jej już potem przycinać nie będę, tak żeby znowu te liście się powiększyły i od niej potem będę rozsiewał kolejne sadzonki. Tak zrobiłem ostatnim razem. Z wszystkich sadzonek lobeli została mi tylko jedna, taka najładniejsza, genetycznie najmocniejsza i od niej potem zacząłem hodowlę lobeli tak jakby od początku. Tuż za nią Rotala Green. Jak stali widzowie mojego kanału wiedzą, jest to roślina, która pojawiła się w akwarium przypadkiem.
Mała gałązka we mchu sucha wsadzona w żwir rozpoczęła w zasadzie szaleństwo rotali w moich akwariach. Rotale pojawiają się we wszystkich akwariach, w których gdzieś ja się tam przewinę. Czy to u znajomych z pracy, czy to u sąsiadki jeszcze jak akwarium posiadała, czy no po prostu w różnych miejscach ta rotala się rozchodzi. Rozchodzi się na pniu. Roślina ładna. Tutaj akurat jest po przycięciu. Roślina ładna, rośnie intensywnie, dość łatwo się prowadzi. Co którąś tam przycinkę trzeba po prostu sadzonki wymienić, ale nie mam z nią żadnych najmniejszych nawet problemów. Tuż za nią Ludwigia czerwona. W tym akwarium na pewno, w tym drugim jest troszkę bardziej brązowa, zaraz zobaczycie. Jest to związane prawdopodobnie z lampą. Tutaj jest lampa 8000 kelwinów, a tutaj jest lampa 6000 kelwinów. I tutaj Ludwigia wygląda troszkę inaczej, bardziej zielona, bardziej brązowa. W tym akwarium to jest ta sama roślina z tych samych sadzonek. W tym akwarium jest jednak bardziej czerwona. Za Ludwigią zwartka. W zależności od sytuacji liście tej zwartki czasami ciemnieją, robią się nawet w niektórych miejscach bardziej fioletowe. Intensywna roślina, która jeżeli jak już się ukorzeni i próbuje zdominować wszystkie inne rośliny w akwarium, także trzeba co jakiś czas dodatkowe sadzonki usuwać, liście, na których się tam jakieś ewentualnie glony pojawiają, też można usuwać. Intensywnie rosnąca roślina i jestem z niej bardzo zadowolony. Z tyłu za nią widzicie pogostemona, Octopus lub Quadrifolius, też w zasadzie nie jestem pewien, który to jest dokładnie gatunek. Tutaj akurat po przycince. Roślina podobnie jak rotala, co jakiś czas musi być wymieniana. Z takich najlepszych roślinek wybieram sobie kilka gałązek i tam z tyłu sobie zasadzam. Rośnie bardzo intensywnie, jest to chyba po rotali druga roślina, która tak mnoży, że po prostu mogę ją rozdawać na prawo i lewo. Na korzeniu, tutaj bardziej przy tych kamieniach, to jest mikrozorium oskrzydlone. To chyba jedyne mikrozorium, które jakoś tutaj w akwarium funkcjonuje. Miałem tutaj różnego rodzaju mikrozoria. Na dłuższą metę żadne nie chciało się utrzymać zbyt długo. Oskrzydlone jakoś tam sobie funkcjonuje. Z roślin w tym akwarium to już jest praktycznie wszystko. Zostały jeszcze rośliny powierzchniowe. W tym akwarium powierzchniówki aktualnie nie są w najlepszym stanie. Jest to związane prawdopodobnie z tym, że Nie ma tutaj nadmiarów azotu. Czyli pistia i to nie jest rzęsa. Zawsze sobie zapomnę. Rzęsy też troszeczkę tutaj jest w akwarium, ale gdzieś musiałbym sprawdzić w którymś filmie, jak się ta roślinka nazywa. Zapomniałem. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu. Mam zawsze problem z zapamiętaniem tej nazwy. No i to by było wszystko z lewego. Przechodzimy do prawego. Tutaj tak samo. Na górze rośliny powierzchniowe. Tutaj te powierzchniówki rosną troszkę lepiej. Te akwarium było dużo bardziej zepsute, także przypuszczam, że tutaj tych związków azotowych było też więcej. Dlatego powierzchniowe tutaj rosną troszkę lepiej. Tutaj akurat po serwisie zostało sporo tej powierzchniowej i rzęsy, i tej drugiej roślinki intensywnie wybrane, także jest tego tutaj mniej, ale to nie sugerujcie się tym. Ewidentnie za jakiś tydzień albo dwa cała powierzchnia będzie znowu pokryta. No chyba że akwarium się chemicznie poprawi, no to wtedy standardowo roślina powierzchniowa będzie powolutku znikać. Jeśli chodzi o rośliny, to praktycznie te same co w akwarium lewym, oprócz pogostemona. Pogostemona tylko tutaj jakoś nie pasuje mi do aranżu tego akwarium. Ale za to jest anubias, <laughs> ale w stanie takim, że no niestety anubiasy w moich akwariach nie chcą sobie rosnąć tak jak należy. Czasami się zdarzało tak, że taka mała sadzonka nagle zaczęła się rozrastać, robiły się te liście większe, nie obchodziły glonem. Próbowałem na różne sposoby i przysłaniać tą roślinę powierzchniowymi. Nic to nie dawało. Tak czy siak to jest pierwsza roślina, którą atakuje glon. Tuż za nią jest oskrzydlone mikrozorium. Tutaj w troszkę lepszym stanie, chociaż też jak widzicie delikatnie podeszło glonem, ale jest to raczej związane z tym, że ogólnie w tym akwarium tego glona jest troszkę więcej niż w lewym. Z tyłu żabienica, jaki rodzaj nie wiem, jest w tym akwarium praktycznie od początku. Była żabienica przeniesiona z lewego akwarium, także to już jest roślina kilkuletnia. Rotala, też taką jedną kępę sadzonek rotali sobie w tym akwarium posadziłem. W piasku i w żwirze, tutaj akurat jest piasek wymieszany żwirem w tym miejscu, gdzie roślina rośnie. Natomiast Ludwigia rośnie od dłuższego czasu tylko w piasku. I rośnie sobie całkiem nieźle. Też co jakiś czas sadzonki są przenoszone do innych zbiorników, czy to moich znajomych, czy tam ludzi, którzy o rośliny mnie poproszą. Z tyłu na korzeniu jest mech. Mech jest w stanie agonalnym, obrośnięty nitką.
Był moment, prawie rok praktycznie, gdzie mech rósł sobie czyściusieńki, czyściusieńki. Gdzieś tego takiego nitkowatego glona praktycznie nie było. W tej chwili się znów troszkę go pojawiło. Jest już go na pewno mniej niż tam jeszcze dwa serwisy do tyłu, ale jest. Z tyłu na ściance widzicie liście dębu. Zresztą w lewym akwarium też liście dębu sobie wsadziłem. O liściach możecie posłuchać w poprzednim filmie, który jest na kanale. Tam opisuję, gdzie zbierać, jak zbierać, czy preparować, czy nie preparować, suszyć, mrozić. Możecie sobie o liściach w akwarium posłuchać. No to jeśli chodzi o rośliny, to w zasadzie mamy chyba wszystko skończone. Tutaj jak widzicie, zwartka też intensywnie rośnie. Co jakiś czas muszę liście przycinać, wybierać sadzonki, które próbują się tutaj wypchnąć na piasek. To intensywnie rosnąca roślina, bardzo, bardzo ekspansywna. Także trzeba ją pilnować, bo jeśli by się jej pozwoliło, to po prostu zarosłaby akwarium do ostatniego miejsca na dnie, zacieniając wszystkie możliwe rośliny. No i tak się prezentują akwaria. Co prawda troszkę lepiej niż tam, gdzie jest ujęcie, które zrobiłem podczas kręcenia filmu o liściach. No bo był robiony w sobotę serwis, podmiana wody po 5 litrów w każdym akwarium. Usunąłem sporo tych liści zaglonionych, przeczesałem mech, chociaż glonu z mchu się nie da zostawić. Tutaj jak widzicie dwie galaksy, rasbora, dwa samczyki. Męczy mnie trochę. <laughs> Ostatnio byłem w zoologicznym i pojawiły się nowe galaksy rasbora i tak miałem taką myśl, żeby jednak kupić i dać do tych dwóch samczyków, które się zostały, ale jednak myślę, że moja przygoda z galaksy rasbora się zakończy. Sukcesy hodowlane były, na rybek był często, w takiej większej ilości też się zdarzało. Co jakiś czas tam dorzucałem jedną rybkę, czy tam samczyka, czy samiczkę, żeby trochę krew wymieszać. Potem jak zasiedliłem w tym akwarium prawym też i krewetki, no to w tym momencie już był problem z rozmnażaniem się rasborki, ponieważ krewetki bardzo szybko, bardzo szybko przeczesywały mech w poszukiwaniu tych jajek i rzadko kiedy się zdarzało, żeby się tam jakaś jedna mała rybka pojawiła. Nie miałbym już takiej satysfakcji z rozmnażania rozbor, no bo parę razy się udało, no to No to dużo więcej bym miał satysfakcji, jakby się te pieronice w końcu rozmnożyły, ale to trzeba by było dla nich specjalnie te akwarium chyba jakoś przygotować inaczej, zmiękczyć wodę, a powiem szczerze, nie mam na to czasu. Brakuje tutaj w akwarium szyszek olchy. Trzeba będzie się, póki jeszcze smogu nie ma, przejechać. Znalazłem sobie miejsce nad Pogorią 1, gdzie duże, ładne drzewo z szyszkami olchy sobie rośnie. Przy okazji fotografowania kolei na pobliskiej linii kolejowej po prostu to drzewo znalazłem. Nie muszę już jeździć do Parku Zielona, który jest dość intensywnie brudzony dymem z kominów okolicznych domów jednorodzinnych. Dam na Pogorii 1 jakoś te powietrze troszkę czystsze. Także te szyszki olchy stamtąd sobie będę mógł pobrać. No, szyszki olchy zawsze pomagają. Też możecie znaleźć na kanale film o szyszkach olchy. Pomocne są w walce z glonami, ze zmiękczaniem wody, z nadawaniem akwarium takiego cieplejszego światła. Woda lekko się robi herbaciana, przyjemnie to wygląda. No i tak zima. Zima i akwaria to jest rzecz fajna. Jak widzicie, jest godzina 9 rano, a ja mam w mieszkaniu ciemno. Troszkę tutaj sobie żaluzji pozasłaniałem, ale tak czy siak po prostu światła zimą mało, także takie dwie lampki w mieszkaniu się przydają. Także zachęcam Państwa do zakładania zbiorników. Teraz jest najlepszy moment. Pojawia się mnóstwo promocji w sklepach zoologicznych. Ludzie dość intensywnie w sklepach się pojawiają, szukają różnych możliwości założenia akwarium. Czy polecam zakładanie takich małych 30-litrowych akwarium na początek zabawy z akwarystyką? Chyba nie. Mi się wydaje, że tutaj jednak te zbiorniki troszkę bardziej są wymagające, mimo że są mniejsze, na pewno to mniejsze koszty, ale taki zbiornik 70, nawet 100-litrowy dla początkującego myślę, że będzie dużo lepszy, bo po prostu wybaczy więcej błędów. O błędach w początkach akwarystyki możecie posłuchać na dwuodcinkowej serii. Pierwsze akwarium, błędy. Nagrałem dwa filmy w tej serii. Cieszyły się na kanale dość dużą popularnością, także można sobie tam, jeśli jesteście nowymi użytkownikami, czy słuchaczami i oglądaczami mojego kanału, to możecie sobie te filmy znaleźć tam gdzieś w poradnikach i posłuchać, jak takie pierwsze akwarium założyć i jak je pielęgnować i na co zwracać uwagę, czego nie robić. No i myślę, że to wszystko.
Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy. Także zostawiam Państwa z akwariami i do zobaczenia.